Nie jest to dobry czas, by działać. Niepowodzenie. Przeciwności losu są po prostu zbyt ciężkie do pokonania. Lepiej poczekać na bardziej sprzyjające okoliczności. Popatrzcie, to jest związane z jakąś grą. Miejsce pracy, miejsce, w którym jesteście, tutaj jest jakaś gra. Ktoś chce coś zyskać, ktoś może coś stracić. Jest tutaj gra z innymi ludźmi, którzy może udają przyjaciół, na pewno nimi nie są. Każdy tu gra o zwycięstwo, jakiś swój indywidualny sukces, ale to nie jest dobry czas, by teraz właśnie grać w taką grę. Popatrzcie, odwrócony wodospad, więc wasze działania tutaj z tymi ludźmi w tym miejscu są skazane teraz na niepowodzenie. Zły czas, idziecie pod prąd, macie pod górę, nie macie energii. Tu wymagana jest wasza mądrość, wasze doświadczenie, wasza inteligencja, więc popatrzcie, wy nie dajcie się sprowokować przez tych złych ludzi, nie dajcie się sprowokować, nie działajcie, bo przegracie. Inteligencja, skupcie się na swojej mądrości, a taką posiadacie. Popatrzcie, mądrość, tutaj w tej mądrości wy znajdziecie sojuszników, którzy będą z wami, będą przy was, będą z wami współpracować i to, ta mądrość, sojusznicy, zachowanie spokoju da wam odpowiedź, da wam rozwiązanie dla tego tutaj problemu. Wyciszenie, znów ta mądrość, spokój, rozważne działanie i to zapewni wam wszystko obfitość. Więc przepięknie w ten sposób jesteście w stanie poradzić sobie z tą sytuacją, która na początku wydaje się przegraną, ale korzystając z mądrości, spokoju, inteligencji, jesteście w stanie to wygrać, sprawę załatwić i piękna wiosna się pojawia, czyli piękny dla Was czas.